Adaś to samo, złap chwyty, złap chwyty, nie daj się zaciągać. Przejdź, tak jest, kontroluj nogi, kontroluj, trzymaj tą nogę. Trzymaj nogę, odwróć się do niego. Wstań se, wstań. Wstań, Adaś, złap za nogi na bok, nogi na bok. Na niego, na niego, na niego. I do boku, do boku, do boku, uciekaj. Tak jest, i kontrola, kontrola pozycji. Do góry, Adaś, do góry, Adaś. Wstawaj do góry. Przejdź nogi, przejdź nogi. Złap chwyty, Adaś. Złap chwyty. Podejdź do niego, złap chwyty. Złap, złap. I nogę masz, tak jest. Adaś, zerwij chwyt. I obalasz, obalasz, tak jest. Do boku, złap za głowę drugą ręką. Tak, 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 Adaś, dobrze. Przejdź, przejdź pozycję. Do północ, południe, łap go, łap go. Przechódź nogi, przechódź, przechódź do boku. Wyskakuj do boku. Pozycja. Nie odwracaj się do niego. Wstawaj do góry. Hajesz, przechodzisz nogi. Do góry. I przejdź te nogi. Złap za, za nogawkę, za nogawkę i przejdź nogi. Do góry, do góry, Adaś, do góry, do góry wstawaj. Spokojnie, złap tę nogę. Adaś, złap nogę, złap nogę. Spokojnie, złap te chwyty, chwyty, Adaś. Chwyty. Bardzo ładnie, Adaś jest, super, wygrywasz. Adaś, spokojnie, spokojnie, spokojnie. On musi popracować też. Tak jest, pięknie. Przejdź kolano, przejdź kolano, wypychaj ręką kolano, wypychaj ręką. Ręką, Adaś, kolano spychaj. Wygrałem.